Cześć, dzień dobry. Dzisiaj Mondeo 19 rok. MK4, dieselek. Poruszać się będziemy przy okazji wymiany oleju oraz resetu tego oleju przyciskiem wstecz, przyciskiem menu, przyciskiem OK i góra, dół, ten joysticzek tutaj pracuje. Tutaj mamy dostęp bezkluczykowy, więc nie przekręcamy nic, tylko włączamy stacyjkę poprzez naduszenie. Gdyby był kluczyk, to włączylibyśmy w drugą pozycję. Tutaj się wyświetlają różne parametry, jest też wymiana oleju konieczna. I teraz dusimy menu. Wychodzi informacja i to nas interesuje. Możemy góra-dół posuwać się, ale duszę OK. Stan oleju. Potwierdzam jeszcze raz OK. I przytrzymuję ten przycisk. No jest 100%. Musicie pamiętać, że czasami system się zawiesza, a to 100% się pojawi po chwili. Więc cierpliwości, nie zawsze jest tak, że pstrykasz i działa. Czasami w niektórych samochodach musi być włączone radio, w innych musi być otwarta maska podczas tej czynności. Warto to wszystko też zrobić. I od razu wyzerujemy opony, bo wjechały nowe. Trzeba było się przejechać, bo wszędzie pokazywał 0,0, ale po 3 kilometrach wczytał każde koło po kolei. I teraz wystarczy przytrzymać przycisk OK. Chwilę go trzymam. Ciśnienie opon zapisane. Pozdrawiam Was serdecznie, Auto Moto Zajawki.